Cześć kochani, jak widzicie, Żbiku trzyma nowe wyposażenie w garażu life tripowym, mianowicie dron zakupiony z funduszów uzbieranych z Patronite'a. Także dziękujemy Wam ogromnie. Dzięki temu dronowi nasze wyprawy będą o wiele fajniejsze, będziemy mogli penetrować teren z całkiem innej perspektywy. Będziemy też mogli robić co?
Relacje, pokażę Wam relacje z udziałem filmów z tego drona. Z ciekawszego kąta będziemy zarówno my, ale przede wszystkim pokazywać Wam bushcraft i to, co robimy, i przygotowywać będziemy nowe wyzwania dla Was. Z nami się zawsze fajnie zmęczycie.
Dokładnie, także jeszcze raz dziękujemy Wam za wpłaty. Jak widzicie, nie sprzeniewierzamy środków, tylko inwestujemy je w dobro Life Tripa i w naszą pasję. Teraz
A teraz zbieramy na obiektyw dla mrówy.
dokładnie, dokładnie. Dzięki temu nowemu lustru będziemy mogli pokazać Wam zwierzęta z jeszcze mniejszej odległości, w jeszcze większej rozdzielczości i będziecie mogli dostrzec, brakuje mi słowa, dokładnie, zwierzęta.
Dotknąć, poczuć to lepiej.
Także słuchajcie, jeszcze raz dziękujemy ogromnie. Bądźcie z nami cały czas. No i do zobaczenia na kongresie Futuro Bushcraftowym.
Do zobaczenia.
Już 8-10 października. Pamiętajcie, mam nadzieję, że jesteście zapisani, bo jak nie, to będzie źle. Na razie, dzięki ogromne.